Gejzer, to ty ile mordko masz lat? Chodź. Robię challenge, mordki. Pilnujcie mnie, widzowie. Piję to na live, wiaderko jeszcze. Zostawiliście dwadzieścia lajków, to robię challenge. Następny challenge będzie na... Zostawcie lajka na czterdzieści lajków. Może się uda wam dobić jak wczoraj czterdzieści. <laughs> Zostawiajcie lajki, dzwoneczki, się. Nie, nie, nigdy nie miałem Minecrafta za wami. Kurde, czat mi wyłączył. Muszę net włączyć, aby nie danych sieci komórkowej, żeby mi live'a nie paliło. Junior, przynieś mi wiaderko, bo nie dość, że mi się chce siku, bo czekam. Ja nie wiem, co robi. Zostawiajcie lajki, czterdzieści. Dobra. Junior przyniósł wiadro. Pijem. Kurde, toć to było woda tutaj.
Sorry.
Weź teraz to. Junior, weź tu teraz ten. Dobra, weź tu teraz sprzątaj. A ten to mi tu macha, ty mi wylał wodę. Dobra, lejemy, pa. <laughs> To jest challenge. <laughs> O, to jest dobre. Dobra, to na razie, Bernie, do zobaczenia i zdrówka ci dużo życzę. Dobra, pijemy. Da się to połknąć. To nie mydełko, to jest bambino, oliwka. Co to nie jest mydełko? No, stawiajcie lajki, czterdzieści lajków, to coś kolejne. Dobra, piję dalej. Dobra, dwa łyki wziąłem, więcej nie piję. Wcale to nie jest takie creepy.